Dobra, najpierw spakuję iPada. I w sumie te słuchawki. No dobra, teraz ubrania. Piżama jeszcze w folii, nie odpakowałam jej. No to jeszcze kosmetyki. Okej, chyba już gotowa. Idę na grupkę.
O hej.
Pola, musimy iść na PV teraz.
Nie denerwuj się tak, bo ci żyłka pęknie.
Nie otwieraj tych swoich małych usteczek, bo ci mucha wpadnie. To chona ten PW. No to tak moi rodzice się pokłócili i zamieszkam jutro u chłopaka mojej mamy.
O nie, a daleko mieszka?
Mama mówiła, że to jakieś dwa miasta dalej.
To nie będziesz chyba chodziła do tej samej szkoły?
No nie, przykro mi.
Możemy się jeszcze spotkać ostatni raz przed wyjazdem.
To przyjdź do mnie, póki mieszkasz jeszcze w domu obok.
Lecę. Nie mogę w to uwierzyć. Przecież twoi rodzice nigdy się tak naprawdę nie kłócili.
No wiem, to wszystko przez to, że tata zaczął zadawać się z inną laską przez Tindera. Potem ona wróciła do kolegi ze studiów, który się w niej zakochał, ona go też lubiła, ale tata był bardzo zaborczy i oderwał tak naprawdę im kontakt.
Masakra.
Ja się już może pójdę położyć, w sumie jest 23:39.
Ale będziemy się jeszcze widywać?
Owce, no ale już nie tak często jak teraz. Pewnie jakieś 3 razy na miesiąc.
To pa, kochana, wyśpij się.
Papa.
Wszystko spakowane?
Tak.
To wsadź walizkę do bagażnika. Cześć, Maciek.
Cześć, jesteście w końcu.
To jest Iza.
Hej.
Wejdźcie już do środka, a ja wezmę wam walizki.